Hejka widzowie, razem z
Leną i Luną z TikToka.
Będzie przeprowadzka pod tytułem Przeprowadzka Leny i Luny do mojego domku. Najpierw, zanim ją zrobimy, oczywiście, idziemy zobaczyć, <laughs> czy mam wolne miejsce w domku. Jak coś to... Okay. Tutaj na pewno nie mam, tu są cała armia kotów.
<laughs>
Dobra, to sobie... Dobra, idę. Dobra, widzowie, teraz trzeba iść do góry. Tu, ten, no tu jest wolny. Chcesz? Taki? Czy ten większy?
Troszkę ten większy.
Dobra, to muszę go
Widzimy się, jak będzie już posprzątane.
I będziemy robić Lena i Luna. Dobra, już posprzątałyśmy cały. Tylko zostawiam kota, plecak i jakiś koszyk taki, nie koci, tylko wielkanocny. Teraz Lena i Luna robi sobie domek.
Dobra, zaczynamy od łóżka. Na pewno będzie ten, bo jest ładny, więc go postawimy może w tym oto rogu.
Ładne. Tapetę sobie zmienię coś najpierw.
No dobra, to pierwsza tapeta.
Podłoga.
No to podłoga. <laughs> Się myli zawsze podłoga, tapeta. Muszę posprawdzać, bo zawsze sprawdzam. Zawsze tą miałam, jak zaczynam. Tą chyba wezmę, bo to jest ładna.
Dobra, i teraz i do tego chyba jest taka, to jest taka muszelkowa. Taka do toalety.
To jest taki...
Ładna jest ta złota. O, tam, to, no.
To sobie tą wezmę. Tu będzie moje łóżko i sobie weźmiemy jakiś dywanik.
Jak będzie cicho, to po prostu Lena i Luna ma daleko telefon. Bo wiecie, jaki pomysł wymyśliłyśmy? No bo do ściany przyczepiłyśmy nie taśmę, dwustronną i przykleiliśmy telefon.
Taśmę kleją dwustronną. Tak.
Dobra.
Nie, łóżko musimy tak jakby tutaj.
O, no tu będzie, o, tu będzie ładnie.
Tu będzie ładnie, więc
Dywanik.
dywanik tutaj.
Mogę ci toaletkę zrobić. Chcesz toaletkę?
To sobie zrobię.
Właśnie z tego.
Tutaj będzie toaletka moja.
I daj lustro.
No zaraz dam sobie.
Szafę daj na ubranie. Bo nie masz szafy na ubrania. Kot, tam jest tygrys, kot.
Obraz.
O, to jest ładne, no.
Sobie tutaj damy nad łóżkiem.
Nad łóżkiem sobie dasz. Szafę na ubranie.
To już mam.
Firankę.
Firankę. Tu i...
Dobra, i tu. Co jeszcze?
Albo
Nie, bo to będzie przebije się, jak wejdzie się w...
to jedną sobie tylko. Tylko niżej trochę.
Dobra. Coś jeszcze? Półeczka, safe. Na ubraniu taki wieszak.
Jakiś wieszak na ubranie możesz dać pod tą półką. Ten wieszak pod półką, pod półką.
I tu muszę zostawić miejsce, bo będę miała lustro.
Na lustro. To fajnie już ci wyszło. Lustro jest w toaletach. To fajne, o właśnie to jest ładne, to jest ładne. I tu możesz jakiegoś kwiata dać w to miejsce.
Wiem.
Kwiat jest...
Lustro.
Lustro, dobra, weź jakieś lustro. Tu jeszcze jest taki na biurko lustro. Na biurko jest jeszcze to. To małe takie.
To małe, ale nie potrzebuję.
Kwiat jeszcze.
<clears throat> Tylko, że...
Kwiat jakiś.
Tylko najpierw stół.
Ej, to fajnie już tu wygląda. Się wzięło tak i to już fajnie wygląda. O, tutaj też fajnie.
Tylko, że jakbym nie o tak, o tu. Żebym miała też miejsce na jakieś...
No. To jakieś do tej toaletki jakieś.
Tutaj będą takie pufy.
Dwa takie puf.
Dwie pufy, a
W ogóle Lena i Luna ma takie samo, tylko różowe.
tak.
I no.
No i to będzie albo, wiecie co? To wygląda jak do toaletki to.
Ty masz podobne, tylko na kółkach w ogóle.
Tak.
Kwiata weź jeszcze. Czy nie?
To zaraz.
W kanapach.
Czyli jakąś może kanapkę, ale o, to może to zrobimy to tak,
O, to jest ładne w ogóle. To już fajnie ci wygląda.
że tu przestawimy to tak.
Ja bym dała, patrz. Tutaj.
Tak.
Patrz, ja bym dała to trochę dalej. O, tutaj gdzieś.
Albo jeszcze troszkę.
Ja bym dała tutaj, na środek. O, tu właśnie, no. Ale no już tam, bo będzie za dużo stołów. O, tutaj będzie fajnie.
Mhm.
Jakiegoś kwiatka jeszcze? Może? Lampę.
Lampę to dobra.
To jest taka fajna na biurko.
To weźmiemy sobie tu tak,
Tutaj. No, to będzie ok.
tu taką jedną szczelę.
Dobra.
Tu.
Tu jest taka ładna na biurko też.
I
Ej, ja w ogóle nie wiedziałam, że można tak na rogach.
idealne miejsca.
Tutaj obrazek od razu przesuwany.
Tu będzie tak.
Dobra.
Żebym miała jakieś światło, jakbym książki czytała albo coś i tak sobie powyżej dam.
Dobra, mi się wydaje, że tylko kwiat ci został, będzie ok. Ja bym na tą wielką palmę.
<laughs>
Tutaj daj i jakąś, nie wiem. Tam jakieś rzeczy poukładasz sobie najwyżej. Już? Gotowy?
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę.
To jest piecyk. Znaczy, nie wiem co to dokładnie. Nie wiem jak to się, jak to powie. To będzie ci do łóżka pasowało.
Nie no, nie pasuje.
Masz wszystko złote, tylko łóżko masz w takim stylu.
Takie by musiało być mniejsze.
No.
I jakby...
Jakąś ozdobę to nie. Telewizor.
Oczywiście, że...
Ten ci się nie mieści. Musiałaś nie zmieści. Musisz...
Oczywiście, że ten, tylko jakbym musiała to zrobić tak. To tu.
I już więcej już nic nie dasz.
I kwiata tu.
Jedynie tylko... O, dobra.
Jeszcze to sobie bym przestawiła. Kwiata może gdzieś indziej bym postawiła.
Ja bym kwiata już tego wyrzuciła, szczerze, bo ci nic...
No.
Już gotowy pokój?
Chwilkę, tylko muszę jeszcze...
Teraz
Pani <clears throat> No, bo mi się zawsze myli.
bagietko.
Mam taką koleżankę w szkole i mi się myli.
No. Dobra, dobra. Już. Już gotowe? <clears throat> Jeszcze palmy najlepiej postaw sobie.
I to będzie już wszystko.
No, ogólnie pokój ładny, porównajcie sobie mój. Mój ma już jest zagracony cały. <laughs> Ja mam dużo plecaków.
<laughs>
Jaki chcesz? Weź sobie jakiś plecak. Ode mnie. Ten?
Bye bye. Bye bye.
Dobra. <laughs> Postaw sobie go.
Bye bye.
No wiem, że nie będzie pasował na... Dobra, teraz idziemy ciebie w kreatorze robić. To zobaczymy się w kreatorze.
No.
Dobra, już jesteśmy w kreatorze. Lena i Luna, rób siebie.
Dobra.
Pewnie będziesz podobna do mnie.
Może, o Boże, ale się gościu trafił. Ja se zawsze biorę większą postać, no bo każdy pewnie tak.
Nie wiem, czy ja mam mniejszą, czy większą.
Nie wiem.
Dobra, te koki by ci na bank pasowały.
Ja jeszcze wchodzę tu. Też patrzę, bo...
Czasami może coś ci się trafi. No bo czasami tu da...
O nie, tego na pewno nie. Czyli wezmę sobie może... Dobra, zostawimy te koki.
Kolor masz ok. Mi się wydaje, jest ok.
Może trochę ciemniejsze bym...
Jaśniejsze są ładniejsze.
Dobra.
Dobra, nos, oczy.
Oczy będą...
Te. Czy te? Te to są kreski, a tam były rzęsy. Nos.
No, ja zawsze biorę sobie...
Ja też ten biorę.
Bo on jest najładniejszy chyba ze wszystkich.
Różowy? Musisz to przesunąć. O. O. Coś takiego jest spoczko.
I jakby brwi...
Cały czas nam spada telefon czasami, bo mamy na taśmę samą przylepioną.
Więc czasami to spada.
Ciemniejsze. Ja sobie zawsze biorę to czasem miałam, ale mi to pasuje.
Ale ja bym dała jakiś uśmieszek delikatny, bo ma strasznie to jest do góry. Ja nie biorę sobie nigdy piegów. Ani jakiegoś różu. Ja daję takie minimalne jedynie.
O, ja też. Róż sobie jedynie daję ten.
Ten jest ładny, jest jasny, bo ciemny no tak niekoniecznie.
O nie, nie. Różowe oczywiście.
O, ten, tak już fajnie to wygląda. Nie, o, tak, to fajnie wygląda.
Dobra.
Strój.
Zmarszczki.
Dobra, strój sobie już weź.
Nie wiem, czy ten wziąć.
Ja mam taki sam, więc nie.
Podobny masz.
Nie, mam taki sam, no serio. To kiedyś...
Ty masz ten. Dobry zresztą.
To ci nie do końca pasuje do koku, bo masz tutaj takie szalone koki, a to takie eleganckie. Dobra. O.
Nie, to wezmę. <laughs>
Dobra. O.
Dobra, to.
Dobra. Już coś jeszcze?
Czekaj, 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 czekaj. Panienko, ja sam muszę najpierw tu wybrać.
Dobra, dobra.
Jakby
Dobra. Dobra, dalej. <laughs> Panienko.
<laughs>
Jeszcze? Bo maskę jeszcze. Dobra. Już okej jesteś.
jeszcze dydek.
No, dobra.
<laughs>
Już?
Dobrze.
Dobra, już nic nie ma. Gotowa. I się tylko wprowadzasz. My tu. Pa widzowie. <laughs> I do następnego odcinka.
Do następnego odcinka!
Na razie.
Pa!